Szczególny dzisiejszy dzień, dzień dziękczynienia za dar beatyfikacji naszej parafianki, siostry Marii Krzysztofy Klomfass, która tutaj w tej naszej społeczności biskupieckiej, bliżej w Raszągu, przyszła na świat, ale w tym kościele przyjęła te największe skarby, skarby sakramentów świętych. Tutaj przy tej chrzcielnicy została ochrzczona, a więc, jak mówi święty Jan Paweł drugi, od tego wszystko się zaczęło. I wiara się zaczęła, i życie się zaczęło. Tutaj w tym kościele przyjęła sakrament Eucharystii, pierwszą komunię świętą. Tutaj przystąpiła do sakramentu Ducha Świętego. I właśnie na tych sakramentach wtajemniczenia chrześcijańskiego jakoby zakończyła tą przyjęcie wiary, chrztu Tego wielkiego dziedzictwa w tej naszej wspólnocie. Wstąpiła do zakonu sióstr świętej Katarzyny i tam pełniła posługę. Posługę, która zaprowadziła ją do męczeństwa. Poszła, aby opiekować się ludźmi chorymi, potrzebującymi pomocy i została bestialsko zamordowana przez pruskich żołnierzy. Dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za ten wielki dar beatyfikacji. Wskazała nam również, że i tutaj w naszej społeczności można nie tylko dążyć, ale otrzymać tą świętość, do której każdy z nas dąży. Niech będzie dla nas tą, która daje przykład, wzór do naśladowania tej właśnie tej wielkiej posługi, posługi odnoszącej się do tej posługi dla drugiego człowieka, nie licząc może na zapłatę, ale przede wszystkim ofiarnie służąc drugiemu człowiekowi.
Ja nie będę przedstawiał życiorysu sióstr, absolutnie, tego ode mnie nie oczekujcie. To jest lektura, to są książki, to jest taka lokowanie produktu, jest, trzeba je czytać po prostu, bo musimy to poznawać. Natomiast chciałbym wam pokazać, jak od samego początku te kobiety, na czele z siostrą Marią Krzysztofą Klomfass, wybierały w swoim życiu szczęście. Bo to, że dzisiaj nazywamy je błogosławionymi, to nie jest tylko kwestia ich śmierci męczeńskiej. Absolutnie tak nie możemy myśleć, że zostały wynagrodzone za to, że poniosły śmierć. Nie. My nazywamy je błogosławionymi, bo całe ich życie było wypełnieniem tego, co dzisiaj śpiewaliśmy w psalmie. Tej służby Panu Bogu. I pierwszą rzeczą, na którą chcę zwrócić waszą uwagę, to jest ich niebywała odwaga. Od samego początku. Odwaga, by pójść pod prąd. Będą was wytykali palcami, będą się z was śmiali, będą mówili, o wyszli dziwaki. To nic. Błogosławcie.
Błogosławcie. Zawsze błogosławcie. Bo błogosławieństwo to szczęście. Wobec nienawiści naszą odpowiedzią ma być tylko i wyłącznie miłość. I dzisiaj, kiedy dziękujemy Panu Bogu za życie siostry Krzysztofy, szczególnie, że jesteśmy tuż po jej urodzinach, prawda? To chcemy Panu Bogu podziękować za to, że w jej życiu i w jej towarzyszkach pokazuje nam to, co ksiądz dziekan powiedział na początku. Że dziś świętość jest możliwa. I ty i ja możemy tę świętość osiągnąć. Ale świętość, kochani, to nie jest doskonałość na ziemi. Świętość to jest zwyczajność. Kto by przypuszczał, że, że one, jak to się wszystko wydarzyło tam w niebie, tak trochę obrazowo mówiąc, za głowę się złapały, że ktoś chce je ogłosić błogosławionymi. W życiu nie przypuszczały, że tak się stanie. Ani ich rodzice, ani rodzeństwo, ani rodzina, nikt. Bo one nie dążyły do tego, żeby dzisiaj wydarzyło się to spotkanie. One po prostu kochały. I dla tej miłości oddały życie. Dlatego jest zakaz narzekania, kochani. Uważam, że to powinno być wpisane do przykazań kościelnych. Zakaz narzekania. Mówię trochę żartobliwie. Bo wszędzie i w każdej sytuacji, nawet najtrudniejszej, możesz dojść do świętości. Możesz być błogosławiony. I kiedy dzisiaj wyjdziecie, pokażcie światu radość. Radość z tego, że miłość jest większa niż śmierć. Miłość jest większa niż nienawiść.
Błogosławione wasze serca.
Bogu tak zanurzone, że umierając dla świata, przyjęły męczeństwa koronę. Błogosławione wasze dłonie, co miłość jak chleb rozdawały i pośród łez trwogi śmierci z bliźnimi do końca zostały. Bogu Trójjedynemu niech płynie z serc naszych chwała, niech wielbi go chór męczennicze, niech sławi go ziemia cała.